Halo? Sopot? Siema YouTube, w dzisiejszym odcinku powiem wam trochę więcej o diecie Sakera, chociaż no nie do końca Sakera, bo zostawię mu tą przyjemność, żeby sam opowiedział dokładnie, jak to u niego wygląda, ale chciałbym skupić się ogólnie na dietach u zawodników, dietach przed zawodami, powiedzmy osiem do dziesięciu tygodni przed zawodami, gdy już ten poziom tłuszczu jest bardzo niski i tak naprawdę to jest już ostatni szlif i tak naprawdę najcięższa część całej tej redukcji, całych przygotowań. Ok, czemu w ogóle nagrywam ten materiał, czemu nagrywam ten filmik, czemu w ogóle poruszam ten temat? Głównie z tego powodu, że wiele osób teraz tak naprawdę no, kopiuje to, co e, robi no, w tym momencie Saker, czy rok temu robił Owca, czy wcześniej też e, inne osoby. I czemu jest to złe i czemu tak naprawdę to jest w-, niepotrzebne i tylko możemy sobie narobić szkód i czemu oni to robią. Zacznę od tego, jak wygląda w ogóle ta dieta. Chodzi tu o to, że dostarczamy bardzo dużą ilość białka i węglowodanów i bardzo niską mamy podaż tłuszczu i tłuszczu, tłuszczy yy, i białka jest na poziomie mniej więcej trzech gramów na kilogram beztłuszczowej masy ciała. Yy, Tłuszczu jest w okolicach dwudziestu, trzydziestu, może tam nawet czterdziestu gramów max i resztę stanowią węglowodany. I dlaczego tak, czemu tak nisko tłuszcze i czy im się coś przypadkiem nie stanie, czy ich gospodarka hormonalna na tym nie ucierpi. I tutaj od razu zaraz wam coś pokażę, ale na wstępie powiem tak, jeżeli ktoś uważa, że można przygotować się do zawodów i mieć bardzo niski poziom tłuszczu, tym bardziej bez żadnego wspomagania i przy okazji zrobić to zdrowo, to niech żyje dalej w bajce, ale tutaj skupimy się bardziej na tym, jak jest naprawdę. Więc teraz właśnie przed oczami widzicie profil hormonalny i mm, różnicę w masie ciała jednego z naturalnych zawodników, który też jest przy okazji naukowcem, e, który właśnie co trzy miesiące robił badania hormonalne, no i co miesiąc em, dokładnie tam pomiary swojej sylwetki. Masa kostna, masa beztłuszczowa, masa tłuszczowa, e, mierzył też przy okazji tłuszcz wiscelarny i mierzył fałdy skóry. I jak widzicie, jak zejdziecie sobie niżej w hormony, to na trzy miesiące przed zawodami już ten testosteron był poniżej normy. E, leptyna była od samego początku poniżej normy, co jest dosyć zabawne, że e, u tego zawodnika albo był za krótki okres między jednymi zawodami a drugimi, albo jego tkanka tłuszczowa była za niska, żeby ten poziom leptyny był w, do, na dobrym poziomie. I jak widzicie też, to jego tkanka tłuszczowa na samym początku to było prawie piętnaście procent. Także te piętnaście procent to właśnie albo było za nisko, żeby ten poziom leptyny był w, na odpowiednim poziomie, albo właśnie był za krótki okres między jednymi zawodami a drugimi. No ale tak czy siak, właśnie zobaczcie, że Ten poziom testosteronu po trzech miesiącach redukcji spadł i utrzymywał się na takim niskim poziomie przez dwanaście tygodni. Do tego spadł właśnie poziom leptyny, spadł poziom T trzy, T cztery i no to widać, że po prostu nastąpiło zwolnienie metabolizmu. I teraz pytanie, czy jakby miał wysoko tłuszcze, to czy by to coś zmieniło i dlaczego na przykład saker czy owca rok temu mieli tak nisko tłuszcze? Eee, powiem tak, dlaczego ma, mieli aż tak nisko te tłuszcze? Szczerze mówiąc, to nie mam pojęcia. Eee, bo no po prostu, to jest moja szczera odpowiedź. Nie mam pojęcia, dlatego że na tym poziomie kalorii, e, no według mnie te powiedzmy czterdzieści do czterdziestu pięciu gramów tłuszczu jak najbardziej mogłyby być i tutaj by, no to wiele nie zmieniło, jak chodzi o efekty, jak chodzi o gospodarkę hormonalną oczywiście, może tam trochę te, te hormony by e, podratowało, ale tak czy siak, do czego dążę? Chodzi tu o to, że nie da się w zdrowy sposób przygotować do zawodów sylwetkowych, nie da się w zdrowy sposób u faceta dojść do skrajnie niskiego poziomu tkanki tłuszczowej, bo jest to poziom tkanki tłuszczowej tak naprawdę niewiele większy niż ten niezbędny do życia. I trzeba wziąć to pod uwagę, że forma, na, w jakiej zawodnicy prezentują się na scenie, jest to forma, no jest to forma niemal zabójcza. Po prostu te osoby są tak odtłuszczone, że to w żaden sposób nie jest naturalne, tym bardziej w żaden sposób nie jest do utrzymania i nawet nikt nie powinien starać się utrzymać takiego poziomu tłuszczu, bo no po prostu no sami widzieliście na wyniki, zobaczyliście wyniki, jak to wygląda i no nie da się, no po prostu się kurwa nie da, nie? I tu jest wóz albo przewóz. Ta dieta na tym poziomie już w ogóle nie bierze pod uwagę czegoś takiego jak zdrowie, bo to już jest śmieszny temat i bądźmy szczerzy, w ogóle zawodowy sport nie ma nic wspólnego ze zdrowiem. Ogólnie no, sport wyczynowy nie ma nic wspólnego ze zdrowiem. Nawet przy normalnym zapotrzebowaniu, przy jedzeniu powiedzmy podaży kalorii na poziomie zera, to sama ilość tych treningów już nie jest niczym zdrowym. I no, trzeba sobie po prostu zdać z tego sobie sprawę, że rekreacyjna, rekreacyjne chodzenie na siłownię, rekreacyjny trening to jest, nie wiem, dwa trzy razy full body workout z nie za dużymi ciężarami. I wtedy można mówić o zdrowiu. Jeżeli mówimy tutaj o pięciu sześciu razach treningach siłowych, które trwają po dwie trzy godziny nawet, to, no, to nie ma nic wspólnego ze zdrowiem po prostu. I dlaczego tak wygląda ta dieta? Eee, to po pierwsze tak. Według mnie, jeżeli szykujemy się już na zawody i ten poziom tłuszczu jest niski, jest powiedzmy, chcemy przejść z takiego poziomu plażowego na poziom startowy, na poziom na scenę, to trzeba z czegoś zrezygnować, będą to tłuszcze albo węglowodany. Dlaczego niezbilansowana dieta? Dlatego, że i jednego, i drugiego będzie po prostu za mało ze względu na małą ilość kalorii. I taka ilość na przykład węgli może przyczynić się do tego, że nie będziemy mieć siły na trening, yy, będziemy mieć yy, Częściej będą nas łapać zamuły, będziemy mieć niski poziom cukru, będziemy się gorzej czuć. E, z kolei taka ilość tłuszczy i tak nie uratuje naszej gospodarki hormonalnej w żaden sposób, bo ona się pieprzy ze względu na niski poziom tego tłuszczu w organizmie, a nie na niski poziom tłuszczu w diecie. Jeżeli chodzi o drugą skrajność, czyli na przykład high fat, low carb, to jak najbardziej są zawodnicy, którzy przygotowują się na diecie ketogenicznej, da się to zrobić jak najbardziej, e, tylko czy to będzie aż tak dobra sylwetka jak w przypadku high carba? Ciężko, to z kilku przyczyn. Po, po pierwsze dlatego, że po prostu e, no węglowodany są lepszym źródłem energii przy treningach siłowych. No to jest, to jest raczej proste i nie trzeba tu wiele wyjaśniać. No, w, korzystamy z glikogenu mięśniowego w trakcie treningu siłowego. Dieta ketogeniczna nie dostarcza nam tego glikogenu, nie dostarcza nam glukozy, która jest właśnie potrzebna na treningu. I tu jest ten główny problem, główny powód tego, dlaczego to by się nie sprawdziło tak dobrze. Następna sprawa, że diety ketogeniczne mogą się wiązać z tym, że będzie wysoki poziom kortyzolu, a wysoki poziom kortyzolu z kolei zamgli tą sylwetkę, nie będzie ona taka wyrazista. Eee, więc co, no trzeba jeść w węgle i tych węgli musi być na tyle dużo, żebyśmy właśnie po pierwsze mogli funkcjonować w ciągu dnia, po drugie robić te treningi jako tako, chociaż mówię, no w pewnym momencie tak naprawdę to wszystko już jest na przymus i nie da się tego zoptymalizować tak, żebyście się dobrze czuli, jednocześnie mieli, nie wiem, sześć siedem procent tkanki tłuszczowej, bo to jest no niemożliwe. Także dlatego właśnie te wysokie węgle, no i wysokie białko. Wysokie białko głównie ze względów e, tak naprawdę sytości i tego, żeby nie umierać z głodu, bo taki poziom białka nie jest potrzebny do utrzymania masy mięśniowej. On jest potrzebny właśnie do utrzymania diety tak naprawdę i jako takiego lepszego, powiedzmy, samopoczucia, żeby nie być głodnym cały dzień, bo jakby powiedzmy teraz saker miał, nie wiem, sto osiemdziesiąt gramów białka, to pewnie by zdychał z głodu e, i wszystko by przez niego po prostu przelatywało, dlatego że właśnie nie mamy tłuszczy, więc a tłuszcze wydłużają czas trawienia, także dłużej to jedzenie siedzi w naszych kichach, że tak powiem. E, więc nie czujemy aż tak szybko głodu. Po, po posiłku na przykład węglowodanowym albo węglowodanowo-białkowym, bez tłuszczy, bez błonnika, to, no to jedzenie szybko przez nas przychodzi, szybko je trawimy i nie ma z tym problemu. Białko też wydłuża właśnie to trawienie, także też ta większa ilość białka może być w tym pomocna. Następna sprawa, dlaczego tak dużo węglowodanów? A na przykład co, w czym są lepsze węgle w porównaniu do tłuszczy? To tak. Tłuszcze, pamiętajcie, że wszystkie są gęsto kaloryczne. Tam naprawdę jest bardzo dużo kalorii w małych jednostkach gramaturowych. Typu na przykład sto gram orzechów to już jest pięćset do pięćset pięćdziesiąt kalorii, gdzie sto gram orzechów zjeść to jest sekunda. A tutaj potrzebujemy tego nasycenia tego jedzenia i nie chodzi nawet o żeby być najedzonym po posiłku, tylko chodzi o to, żeby dłużej go jeść, bo no nie ma co ukrywać, że właśnie na tym poziomie, przy tej kaloryce, przy takim poziomie tkanki tłuszczowej zawsze będziemy głodni, zawsze będzie nam za mało tego jedzenia i raczej nie ma mowy o najadaniu się, także chociaż możemy sobie poprawić to większą ilością, objętością jedzenia, gdzie właśnie na przykład pięćset pięćdziesiąt kalorii z płatków owsianych to po ugotowaniu będzie prawie pół kilo jedzenia. To już nie są, nie wiem, jedna, dwie minuty gryzienia i koniec, tylko to już mówimy o dziesięciu do piętnastu minutach jedzenia jednego posiłku. I tak samo właśnie mając dużo węgli w diecie możemy też sobie pozwolić na dużo owoców, dużo warzyw, dużo roślin strączkowych, które też są objętościowe, a są mało gęsto kaloryczne, także tutaj też możemy zjeść tego więcej. Następny powód, dlaczego tak nisko tłuszcze mogą być, to taki, że to nam tak naprawdę ogranicza ilość tego, co możemy zjeść, ilość produktów w naszej diecie, bo już musimy wywalić wszystkie tłuste mięsa, tłuste nabiały, w ogóle prawie cały nabiał musimy wywa- wywalić, prócz jakiegoś tam chudego mleka, jogurtów, twarogu. E, musimy, nie możemy smażyć na żadnej oliwie, na jakimś tam oleju kokosowym, nie możemy pozwolić sobie na całe jajka i ogólnie to ogranicza produkty, ilość produktów w naszej diecie i to jest dobre w pewnym momencie. To jest dobre, że nie jesteśmy aż tak elastyczni, dlatego że ciężej jest po prostu dać dupy, bo mając na uwadze, że na przykład byśmy mieli powiedzmy sześćdziesiąt gramów tłuszczu i trzysta węgli, zamiast na przykład trzydziestu tłuszczu i czterystu węgli, to przez to możemy na przykład sobie pozwolić, że a dobra, wliczę sobie na przykład jakąś tam pizzę, czy frytki, czy jakiegoś tam Big Maca e, i potem może się zacząć niekończący się tak naprawdę cykl jedzenia aż do późnej nocy. Także to jest też kolejny powód, dlaczego właśnie te ograniczenie tłuszczu do tak marginalnych ilości jak dwadzieścia trzydzieści gramów może być pomocne. Jedyne co, to przy takim przypadku na pewno upewniłbym się, żeby dostarczać omega trzy około pięć do sześciu gramów nawet dziennie. I mówię to omega trzy z ryb, nie z żadnych tam olejów lnianych czy roślin, tylko z ryb. Ma być to omega trzy z oleju rybiego. Podsumowując, jest to dieta tak naprawdę ekstremalna, bo no, nie da się tego inaczej nazwać, nie ma, nie da się jej utrzymać w dłuższej perspektywie, nie da się utrzymać tak niskiego poziomu tłuszczu i trzeba pamiętać, że tutaj cel jest ważniejszy niż tak naprawdę zdrowie. No, jest to smutna prawda, ale to jest prawda po prostu. No, sportowcom nie zależy tak na zdrowiu jak na wygranej. Oczywiście zdrowie powiedzmy im jest potrzebne w jakiejś tam krótkiej tak naprawdę perspektywie, żeby móc startować w ogóle, ale nie oszukujmy się, większość zawodowych sportowców tak naprawdę kończy karierę po dziesięciu czy może maks piętnastu latach, a w niektórych sportach nawet szybciej. Kończą tą karierę tak naprawdę i już wiodą normalne, przeciętne, można powiedzieć, życie, bo no już są po prostu za starzy, zbyt zmęczeni, zbyt zajechani tym wszystkim i no lepiej jest odejść jednak w dobrej formie, niż odejść w momencie, gdy wszystko się zaczyna pieprzyć i jesteśmy coraz gorsi z roku na rok i coraz gorsze wyniki e, mamy w tym danym sporcie. Także zobaczcie chociażby pływaków, no nie ma na olimpiadzie pływaków po trzydziestce raczej, większość to są no, młode chłopaki tak naprawdę, no po dwadzieścia dwadzieścia pięć lat i oni do tego momentu mogą dać z siebie wszystko, żeby właśnie, nie wiem, bić rekordy świata, zdobywać medale, a później no to już jest po ptakach tak naprawdę, także tutaj nie, nie można mówić o zdrowiu jako takim, tylko właśnie najważniejszy jest ten wynik. Także uczulam na to, naprawdę uczulam na to, jeżeli ktoś nie chce startować w zawodach, nie ma takich planów, nie chce osiągnąć tak niskiego poziomu tłuszczu, a według mnie to się jedno wiąże z drugim, bo jak ktoś nie, nie planuje startować w zawodach, a tnie się jak pod zawody, to według mnie to jest po prostu głupie i nie wiem po co to robić, bo to jest tak naprawdę targanie się na swoje zdrowie, na swoje życie bez żadnego w ogóle, bez żadnej motywacji, bez żadnego celu. Bo no co z tego, że się wytnie pod zawody, jak i tak i tak musi zrobić to samo, co wszyscy zawodnicy, czyli przez pierwszy miesiąc się dosłownie podlać, bo tak się robi po prostu po zawodach. Po zawodach główny pierwszy cel to jest zdobyć trzy cztery kilo tkanki tłuszczowej i dopiero później można zaczynać coś takiego jak reverse diet, czy y, jakiś tam okres budowania suchej masy mięśniowej, ale ta tkanka tłuszczowa nie może być aż tak skrajnie niska. Także uczulam właśnie wszystkich na to, że jeżeli redukujecie i zależy Wam na sylwetce takiej plażowej, czy nawet na formie osób z męskiej sylwetki, która nie ma co ukrywać, jest gorsza niż osób z klasyka w głównej mierze. Najczęściej te osoby z męskiej sylwetki mają powiedzmy ten jeden do dwa procent tkanki tłuszczowej więcej, co w tym przypadku jest nawet, może być nawet miesiącem redukcji mniej. Jest to od razu zdrowsze niż w klasyku, gdzie tak naprawdę ten poziom tkanki tłuszczowej musi być na poziomie czterech do pięciu procent, musi być maksymalnie niski. To takie osoby, które właśnie szykują się na plaży, żeby mieć ten six-pack, tam osiem do dziesięciu procent tkanki tłuszczowej, mieć po prostu dobrą formę, nie powinny schodzić z tłuszczami poniżej dwudziestu do dwudziestu pięciu procent kalorii z diety. To jest według mnie minimum, a nawet bym powiedział, że bardziej bym celował w e, gramaturę na wagę ciała i celował w zero przecinek sześć do zero przecinek siedem grama na kilogram masy ciała jako minimum. U facetów rzecz jasna. U kobiet to zupełnie inaczej wygląda i podejście do zawodów zupełnie inaczej wygląda i powinno wyglądać. Chociaż w praktyce traktuje się kobiety jak małych facetów, ale nie tędy droga. Kończąc to, czy saker ucierpi na zdrowiu szykując się na zawody? Tak, tak jak każdy zawodnik cierpi na zdrowiu zarówno fizycznym, jak i psychicznym, szykując się na zawody, mając tak niski poziom tkanki tłuszczowej.
Tyle mamy lepiej jako faceci, że nam to szybko wraca do normy, bo tak jak widzieliście też na tych badaniach, które, na tych wynikach, które wrzuciłem, to ten poziom testosteronu po tych trzech miesiącach już był w, na normalnym poziomie i w ogóle większość hormonów już się zdążyła ustabilizować, tam bodajże prócz leptyny wszystko było w dobrym poziomie. Leptyna to jest akurat hormon, który może nawet rok czy półtora roku wracać do normy, a jeżeli trzymamy niski poziom tłuszczu, e, za niski dla naszego ciała, niższy niż nasz set point, to ta leptyna cały czas będzie poniżej normy. Także to trzeba wziąć pod uwagę. No i co? To by było tyle na dzisiaj. Pozdro!